Gdyby Paweł, pisząc ten list, myślał sobie, że minie tam około 2000 lat, jeszcze jacyś ludzie będą na ziemi te słowa czytali i tak po ludzku by sobie pomyślał, no co tam będzie za 2000 lat, to trzeba byłoby coś przewidzieć, to pewno będzie już coś innego, jakiś inny rozwój, no wiele, wiele pewno innych rzeczy, więc trzeba by się jakoś tam zastanowić i napisać w taki sposób, żeby ci ludzie mogli też pojąć to, zrozumieć to, może przewidzieć coś tam, że może kiedyś będzie tak czy inaczej. Apostoł Paweł wiedział, że Słowo Boże jest wieczne. Jeżeli ono jest prawdziwe wtedy, będzie prawdziwe i teraz. A więc w sumie ile by nie minęło lat od chwili, kiedy to słowo zostało zapisane, ono tak samo jest potrzebne każdemu, który je czyta. I my też mamy świadomość, że ten list jest nam potrzebny, że czytając te słowa apostoła Pawła widzimy wielką potrzebę, aby według tych słów żyć, ponieważ to jest również dla nas. My wiemy, żebyśmy pisali, przewidując, żeby ktoś nie pomyślał, że może czegoś nie dopatrzyliśmy i tak dalej, i tak dalej. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma, że Słowo Boże jest takie samo wtedy, jak i teraz. Tak samo nam potrzebne i cenne. Paweł pisze, że toczy wielki bój o tych, którzy są w Laodycei, za wszystkich, którzy osobiście mnie nie poznali, aby pocieszone były ich serca, a oni połączeni w miłości. Jak myślicie, czy to nie jest ponadczasowe? I ile by nie minęło tysięcy lat, to i tak to będzie. Połączeni w miłości. My zdajemy sobie sprawę, że wszyscy tego potrzebujemy. Połączeni w miłości. Na ile my jesteśmy w stanie zrozumieć drugiego człowieka, na ile my jesteśmy w stanie zrozumieć siebie samych, a na ile jesteśmy w stanie zrozumieć drugiego człowieka. Czy w tym nie jest pomocy nam miłuj bliźniego swego jak siebie samego? Żeby zrozumieć drugiego człowieka, to ja chcę go zrozumieć tak, jak siebie rozumiem. Wtedy będzie prawidłowo. Nie mogę sobie wymyślać, fantazjować na temat wypowiedzi drugiego człowieka, a na temat swoich to oczywiście to jest po prostu pełna wiedza, tak, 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 powiedziałem i tyle. Nie mogę traktować kogoś inaczej niż siebie samego. Dlatego apostoł Paweł pisze w prosty sposób i to jest dla wszystkich. Połączeni w miłości zdążali do wszelkiego bogactwa pełnego zrozumienia, do poznania tajemnicy Bożej, to jest Chrystusa. Więc w sumie piękne przesłanie, proste, Nie ma fantazji, nie ma filozofii w tym. Wszyscy mamy iść w jednej miłości, w jednym kierunku, aby poznawać Pana naszego Jezusa Chrystusa. I teraz to jest tak bardzo ważne, żebyśmy mogli w tym funkcjonować, w tym żyć, bo to poprzednie pokolenie, poprzednie i poprzednie miało dokładnie to samo, aby w ten sposób funkcjonowali. W tej chwili ich nie ma, my jesteśmy i my jeszcze możemy to przyjmować i możemy korzystać z tego i możemy doznawać, jak Duch Święty nas tym napełnia. Rozumiecie? Gdyby przyjąć sposób zakonny mówienia do nas, to ten list nie wyglądałby w ten sposób. A jeżeli przyjmiemy sposób nowotestamentowy pisania do nas, to ten list ma dokładnie przesłanie nowotestamentowe, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. Wszystkiego, co potrzebujemy, to potrzebujemy w Jezusie Chrystusie. Czy jemy, czy pijemy. A więc w sumie na czym ma opierać się nasza decyzja? Rozumiecie, jeżeli my będziemy źle myśleć o innych, to spadnie to na nas. Będziemy nosić coraz większe głazy. I coraz mniej będziemy w stanie się swobodnie poruszać, bo te myśli będą tak ciężkie, że przeszkodzą nam miłować się nawzajem i budować według Bożego upodobania. To jest rzecz oczywista. Złe nastawienie powoduje, że człowiek staje się ciężki. Nie może normalnie razem z innymi iść, bo chodzi z ociężałością. Jeżeli inni idą w poznawanie Jezusa Chrystusa, ten człowiek idzie i mówi, no tak, wszyscy mówią o poznawaniu Jezusa Chrystusa, a jak żyją? Wszyscy mówią o poznawaniu Jezusa Chrystusa, a jak żyją? A czy ten człowiek też mówi o sobie? Wszyscy? Nie, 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 nie. Wszyscy to tamci. Ten człowiek jest poza wszystkimi, a więc sposób mówienia pokazuje, jak człowiek patrzy na daną sytuację i czy w tym momencie miłość łączy, czy właśnie człowiek staje jak sędzia i wyrokuje w tym momencie. I taki człowiek jest ciężki. Tego człowieka trudno przemieścić bliżej do poznawania Jezusa Chrystusa, bo ten człowiek we wszystkim znajdzie coś, co jest ułomnością. Zakon był po to, żeby wykazać wszelką grzeszność. Po co ty jesteś? Po co ja jestem? Żeby wykazać ludziom grzeszność, czy żeby pomóc ludziom, aby przestali grzeszyć? Jeżeli jesteś po to, żeby wykazywać ludziom grzeszność, to jesteś jak zakon. Ale jeśli jesteś po to, żeby pomóc, nie to, że nie masz zasłonięte oczy, nie widzisz grzechu, ale to nie grzech jest twoim zbudowaniem, tylko pomoc, którą tak samo Jezus Chrystus udziela tobie, żebyś przestał grzeszyć, czy przestała grzeszyć, jest twoją siłą, jest twoim parciem, aby poruszać się w kierunku poznawania Jezusa Chrystusa. By poznawać Jezusa Chrystusa, nie możesz myśleć jak oskarżyciel, musisz myśleć jak Ten, który wstawia się. Połączeni w miłości. Paweł nie pisze, że wy już jesteście doskonali, dlatego możecie się miłować. Paweł pisze o połączeniu w miłości niedoskonałych ludzi, ale doskonałych w Chrystusie. Mamy jeden cel, aby razem wejść do wieczności. Zdajcie sobie sprawę, ten nasz wspaniały Chrystus siedzi na tronie chwały. Pomyśl teraz, to jest ten sam Chrystus, co chodził po ziemi. On teraz siedzi na tronie chwały i patrzy na nas na ziemi. Czy my z tego korzystamy? Czy my też z Nim chodzimy tak, jak chodzili wcześniej z Nim apostołowie? Bo przecież On jest taki sam, wczoraj, dziś i na wieki. On chce chodzić z nami też dzisiaj. Jezus nadal jest tym, który pasie wszystkie swoje owce. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Będę z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. A więc musimy rozeznać, czy chcemy nosić ciężary obciążeń, czy chcemy nosić ciężary innych, aby wspierać, aby pomagać, aby czynić to, co jest pożyteczne, co jest dobre. A to mówię, aby was nikt nie zwodził rzekomo słusznymi wywodami. No wszyscy są źli przecież. No to jak w takim gronie złych ludzi w ogóle myśleć o czymś tak wspaniałym jak niebie? Czy nie trzeba cały czas myśleć o tym, że jest źle, źle i źle? Popatrzmy. Kiedy żyjemy w ziemski sposób, oczywiście nie chcemy, żeby nam się pogorszyło finansowo, nie chcemy, żeby nam się pogorszyło życiowo. Zależy nam raczej na tym, żeby nam się polepszyło. No, fizycznie człowiek nie chce wpadać w głód. Chce mieć tyle jedzenia, żeby mu wystarczyło i nawet żeby mógł podzielić się z innym, dać komuś innemu, żeby czuć się, że mam i mogę jeszcze komuś dać. A więc człowiek woli raczej być tym, który rozwija się i coraz więcej posiada i może w ten czy inny sposób z tego korzystać. A więc człowiek, kiedy fizycznie żyje, myśli o rozwoju, czy myśli o upadłości. I wszystko robi, żeby upaść, żeby wszystko upadło, niszczy swój dom, niszczy swój samochód, niszczy relacje, wszystko niszczy, bo mu się podoba bardzo, jak to wszystko niszczeje, jak się psuje, tak? Czy nie? Nie podoba nam się, jak się psuje, jak niszczeje. Chcielibyśmy, żeby to służyło jak najdłużej, żeby to mogło funkcjonować. Więc w normalnym, fizycznym życiu jesteśmy za rozwojem. W duchowym tym bardziej. A zwróciliście uwagę, że w duchowym okazuje się, że ludzie są za degradacją. Im gorzej, tym czują się lepiej.
Bo wtedy nie czują jakoś się źle, bo ten jest zły, tamta zła. No tu jeżeli ja trochę zły, no to wcale nie jest najgorzej. A więc człowiek fizycznie nie łączy w ten sposób się, że no skoro oni nie mają, to ja też nie mam, nie potrzebuję tego wszystkiego, nie. Raczej myśli, no skoro oni nie mają, to widocznie nie umieją, nie radzą sobie w życiu. Muszą dlatego spać gdzieś tam po różnych dziurach czy gdzieś. Ale ja radzę sobie w życiu i chcę radzić sobie. Tym bardziej w tych duchowych rzeczach. Radźmy sobie dzięki Panu, rozwijajmy się, wzrastajmy, usługujmy innym z tego, co czerpiemy z Pana Jezusa Chrystusa. Nie chlub się swoją upadłością. To nie ma się czym chlubić. W chrześcijaństwie tym bardziej. Nie będziesz się chlubić swoją biedą czy czymkolwiek innym. Jeżeli chcesz się chlubić, to jest napisane, to chlub się w Panu. A ludzie w świecie mówią, zobacz, o, to zrobiłem, tamto zrobiłem, to zrobiłem. Się chlubią czymś, bo wykonali coś, coś się powiodło. A więc są zadowoleni z tego i mówią o tym. Tym bardziej w sprawach tych duchowych. Chlubmy się w Panu, że wzrastamy, że rozwijamy się, że możemy coraz więcej sobie uczynić dobrych rzeczy. A to jest Pana. Bo okazuje się, że ktoś, o kim mógłbyś wyrażać się w taki czy inny sposób, w pewnym momencie Bóg ci rozlewa miłość do tej osoby i doznajesz, że te pewne cechy charakteru gdzieś umknęły, a ty widzisz tego człowieka w doświadczeniu i czujesz to jego doświadczenie. I je widzisz właśnie tak, jakbyś ty był sam w tym doświadczeniu czy sama. A więc zmienia się postawa człowieka wobec człowieka. I o tym tu apostoł Paweł chce nas poinformować, że nie zależy tu na tym, żeby człowiek wykazywał komuś, tylko żeby człowiek poddał się wpływowi Jezusa Chrystusa. W nim są ukryte. A Bóg nie chce, żeby to było ukryte. Bóg chce, żeby było odkryte w tobie i we mnie. Ukryte jest dla tych, którzy nie rozeznają Jezusa Chrystusa, ale dla ciebie Jezus jest odkryty. Poznawanie Jezusa to jest kosztowanie z Niego, to jest czerpanie z Niego skarby Boże. To jest piękna rzecz. Rozwijajmy się, bądźmy bogaci w Panu. Nie chodźmy jak żebracy i nie zachowujmy się jak biedacy i stale pokazujmy, że my to tacy już jesteśmy, no i trudno, tacy będziemy. To zostań w domu, nie idź do pracy, leż i spowoduj to, że twój dom pójdzie w ruinę. I wtedy powiedz, no tak widocznie musiało być. Mój dom w ruinie, moje dzieci jak żebracy chodzą, no widocznie tak miało być. No, nie zrobisz tego, bo zależy ci, żeby twoje dzieci były nakarmione. Gdyby one krzyczały z głodu, twoje serce by cię bolało. Zwróć uwagę, Kościół nie może wołać z głodu, że brakuje ludzi, którzy nawzajem idą w miłości, aby poznawać Pana.
Którzy karmią się Chrystusem Jezusem i żyją, i się rozwijają, budują się nawzajem. Pokarm Chrystusa Jezusa jest tak cenny, że kiedy karmimy się Chrystusem, widzimy inaczej, nasze oczy inaczej widzą, nasze uszy inaczej słyszą, a nasze serce inaczej patrzy na te rzeczy, na które napotykamy. A więc w sumie apostoł Paweł chce przemieszczać ludzi od tego, co było fizycznie, do tego, co jest duchowo. Bo chociaż ciałem jestem nieobecny, to jednak duchem jestem z wami i raduję się, widząc, że jest u was ład i że wiara wasza w Chrystusa jest utwierdzona. I on pokazuje, to jest moja radość, że wzrastacie, rozwijacie się, chwała Bogu. Bądź tym człowiekiem, który chce chlubić się Panem, chce chlubić się wzrostem, rozwojem. Przyjmujesz więcej z Pana, żeby móc więcej podzielić się z innymi. To jest dla ciebie czymś cennym, czymś ważnym. Czy przynosimy coś na stół i możemy kupić to czy tamto i cieszymy się, że możemy to kupić, że zarobiliśmy i możemy przynieść do wspólnego stołu coś, żeby wspólnie też to móc powiedzieć. Cieszymy się, że nie musimy przychodzić i patrzeć po innych, ale możemy coś też przynieść od siebie, bo takie jest poczucie normalnie człowieka. Tym bardziej w tych duchowych wartościach. Apostoł w innym miejscu mówi, ten to, ten to, ten to. Każdy przychodzi, bo chce pokazać, że Pan jest bogaty, że mój Pan jest bogaty, że ja dzisiaj też kosztowałem z tego Pana i dzisiaj mogłem doświadczyć, jak On mnie obdarzył, jak On mnie podniósł, jak ten sam Chrystus. To jest wspaniałe. Ja wiem, że usłucha nas ten sam Chrystus, co chodził z Janem, z Piotrem, słucha nas teraz. To jest piękne i jest tutaj. Przebywa między nami, jest zainteresowany dokładnie tym samym, co był zainteresowany wtedy, abyśmy żyli i obfitowali. Nigdy nie zostawia nas samych. Tam, gdzie dwóch, trzech, ja jestem, mówi. Jeżeli przyszliśmy tu z powodu Jezusa, to On tu jest obecny, aby dokładnie dalej z nami robić to, co robił z uczniami z poprzednich pokoleń. I ten list, na przykład apostoła Pawła, tak samo pracował we wszystkich tych pokoleniach. W ten sam sposób kierując na skarby w tym Panu naszym Jezusie Chrystusie. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie, wkorzenieni weń i zbudowani na Nim i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, składając nieustannie dziękczynienie. Zobaczcie, apostoł Paweł, kiedy mówi o dziękczynieniu, kiedy mówi o tym chodzeniu w Panu, przechodzi później, uważajcie, baczcie, aby was kto nie sprowadził na manowce.
Idziecie wspaniałą drogą, chwalicie Boga, dziękujecie Panu za wszystko, czym was darzy. Uważajcie tylko, żeby ktoś was nie sprowadził na manowce, gdzie nie będziecie tego mieli, gdzie będziecie znużeni, zagubieni, zniechęceni, gdzie myślenie w ogóle, że ludzie mogą jakoś razem być na zasadach miłości Chrystusowej, wydaje się czymś prawie nieosiągalnym. A dlaczego nieosiągalnym? Przecież wszystko jest możliwe w Panu Jezusie Chrystusie. My wiemy, że świat i dzieła ludzkie zginą, ale kto trwa w Chrystusie, żyć będzie na wieki. A więc nasz wybór, nasze bogactwo to Chrystus. Oczywiście żyjemy tutaj i poruszamy się po tym świecie, ale wszystko, co zarobimy, co zarobimy, to zginie. Ale co w Chrystusie, to trwa na wieki. A więc lepiej bogacić się w Panu, żeby móc usługiwać innym tym, czym Pan nas obdarza, niż skierować się tylko na to fizyczny rozwój, zapominając o duchowym. Jeżeli będziemy rozwijać się duchowo, to w każdym tym fizycznym będziemy szczęśliwi z Panem. Zadowoleni w Panu i będziemy wdzięczni Mu za to, że każdy dzień nas przybliża do Pana. Będziemy wiedzieć, tu na świecie mogą się dziać wszystkie te rzeczy. Mogą okazywać się zbliżające się czasy końca. Będziemy się cieszyć w Panu, że zbliża się koniec. Ponieważ nasze serce nie jest rzeczami tego świata. My nie mamy tutaj upodobania, ani nie myślimy sobie, o jakby fajnie było jeszcze pożyć. Chce nam się żyć z powodu Chrystusa, żeby Go poznać, a nie po to, żeby zarabiać pieniądze i wydawać i cieszyć się, że zarabiamy, wydajemy i tak dalej. Rusza się to wszystko jakoś tam. Co to jest? To jest jakby kręcenie się wokół czegoś, co idzie w zginięcie, ale to, co mamy w Chrystusie, jest wieczne, a więc spodziewamy się, że będziemy się rozwijać, wzrastać i że będziemy jeszcze więcej czynić tu dobra sobie nawzajem, bo wróci nasz Pan. To jest nasza nadzieja. On wróci i przyjdzie z zapłatą do każdego z nas. A więc rozraduj się w Panu. Pozwól sobie sięgać bogactwa Pana Jezusa Chrystusa, a On ci pokaże to, czego byś nigdy sam czy sama nie osiągnęła, czy nie osiągnął. Raptem zaczniesz miłować ludzi i będziesz doświadczać, że możesz w miłości zobaczyć ich ból, ich problem, aby móc im pomóc w tym doświadczeniu. Ale bez Pana jest to niemożliwe. Jeżeli duch jest trapiony, to nikomu nie pomoże, jak tylko zaszkodzi.
A więc musimy uważać, aby urojeniem, filozofią, podaniach ludzkich, żywiołach świata, a nie na Chrystusie, gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. I wszystko, co mamy, to mamy w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Także korzystajmy z tego, co daje nam zrozumienie, że nasze prawdziwe zadanie to wspólnie razem wzrastać w poznawaniu Pana Jezusa Chrystusa, w czerpaniu z Niego łaski za łaską, w oczyszczaniu się też. Ale oczyszczanie z grzechów to nie jest dla nas największa jakby satysfakcja. O wiele większą jest przyjmowanie z dobra Chrystusowego. W Nim umarliśmy. Nie po to, żeby się chlubić, powiedzmy, samym tylko, no ja umarłem, ale się chlubić tym, że żyję i obfituję, że mogę korzystać z Pana Jezusa Chrystusa, że możemy być sobie bliscy w Chrystusie. Pomyśl, nie trać czasu. Bardzo szybko mijają te dni, godziny, minuty. Szybko to szybko bardzo biegnie. A my mamy tylko tyle czasu, co nam daje Bóg, aby to wykorzystać, aby czynić sobie nawzajem Boże dobro, aby wzrastać w poznawaniu Pana, razem wzrastać, rozwijać się. To jest tylko tyle, ile dał nam Bóg. To jest nasz czas, nie zmarnuj go, nigdy go nie zmarnuj. Kiedy, rozumiesz, kiedy są różne naprężenia, ludzie ponastawiani przeciwko sobie, ty spójrz ponad te nastawienia i zobacz, przecież wróci Chrystus. On nie chce znaleźć ludzi w złych nastawieniach, On chce nas znaleźć w miłości wzajemnej, w wierze, która jest czynna w miłości. A więc sięgnij wyżej ponad to i zobacz to i nie dołączaj się do czegoś, co nie ma sensu, po czym ludzie są rozbici i źle nastawieni do siebie. Dołącz do Chrystusa, tam doznasz, że twoje serce zmięknie i umysł inaczej będzie myśleć, a twoje życie nabierze innych standardów, kolejnych wspaniałych możliwości, aby modlić się do Pana w tych sprawach, które są naprawdę ważne. A więc nie zło na ziemi jest dla nas centrum naszego zainteresowania, ale dobro Chrystusowe. Jeżeli w ten sposób będziemy patrzeć, to będziemy mogli zawsze dziękować Bogu za to, że Jezus żyje, że wstawia się za nami, że aniołowie Jego przebywają także na tej ziemi, że Duch Boży dociera do nas, napełnia nas. Będziemy się cieszyć z opieki Bożej, będziemy się cieszyć, że niczego nam nigdy nie zabraknie, bo Pan się o nas troszczy. Będziemy się cieszyć z pełnego dostępu do wiecznego miejsca. Będziemy się cieszyć, że w Nim zasiedliśmy już po prawicy Bożej. Będziemy się cieszyć, że możemy dzięki temu patrzeć na to, co się dzieje, nie jak ludzie, którzy tu mają tylko swoje centrum wszystkiego, zadowolenia czy czegokolwiek, ale jak ludzie, którzy wiedzą, że to się skończy.
A więc nie zmarnujmy czasu swego nawiedzenia. Wykorzystujmy ten czas, szukajmy pomocy Pana w tych wszystkich sprawach. On wie, jak to uczynić. I będziemy mogli doświadczać naprawdę coraz więcej poznawania Pana, a przez to poznawanie będziemy jeszcze więcej mogli dziękować Bogu za Jezusa Chrystusa, którego On nam posłał. Bo przecież bez Jezusa Chrystusa to życie nie miałoby żadnego sensu. Wszyscy zgrzeszyliśmy, wszyscy do gehenny. A więc jak można pozwolić sobie dzisiaj na to, żeby nie radować się w Panu? Jak można sobie pozwolić na to, żeby chodzić w łachmanach uwielbiania, zamiast chodzić w pięknej, czystej szacie uwielbiania? Jak można sobie pozwolić, żeby uwielbianie zostało zaduszone złymi myślami, złymi działaniami? Przecież my jesteśmy właśnie po to, żeby rozumieć, że nam uczyniono łaskę. Nam wszystkim uczyniono łaskę i w Chrystusie Jezusie wydostano nas z tego rozdarcia między sobą nawzajem, z tego złego nastawiania przeciwko sobie nawzajem. W śmierci Chrystusa przybito do krzyża cały nasz dłużny list, abyśmy uwolnieni od tego dłużnego listu mogli nawzajem dziękować Bogu, że daje nam prawo żyć. Dajmy innym prawo żyć. Żyć w chwale Jezusa Chrystusa. Naśladujmy raczej Jezusa Chrystusa, nie diabła, oskarżyciela. Naśladujmy tego, który chce dać nam żyć. Mówi, żyj, ja ci przebaczam, idź, żyj, raduj się, wykorzystuj czas, poznawaj Boże Słowo. Zobaczcie, co jeszcze apostoł Paweł mówi. Rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności i wystawił je na pokaz, odniósłszy w nim, w Chrystusie, triumf nad nimi. A więc mamy wspaniałego Chrystusa, który wygrał z wszystkimi mocami ciemności. Pokonał wszystko, więc niech Bóg napełnia nas radosnymi myślami, wdzięcznymi myślami. Myślmy raczej o Chrystusie, o tym, co dla nas znaczy Chrystus, kim On dla nas naprawdę jest. Wspaniały Mesjasz, wspaniały Odkupiciel, wspaniały pasterz. Myślmy raczej o Nim, nie dajmy sobie odwrócić oczu od Chrystusa, bo przecież nie ma nikogo tak cennego tutaj na ziemi. On był na ziemi, chodził tutaj i wygrał całą bitwę. Miał cały czas świętą relację z Ojcem i nigdy tego nie stracił, prócz tej chwili, kiedy przyjął nasze grzechy na siebie, abyśmy my mogli zostać uwolnieni z naszych grzechów, aby nowe życie prowadzić.
Dalej stoi przed Ojcem, jest w pełnej jedności, miłości wzajemnej z Ojcem. Dołączajmy do Ojca i Syna i cieszmy się z tego. Idźmy razem. Idźmy razem. To jest chodzenie w Chrystusie Jezusie. Po co tracić czas na jakieś tam dziwne rzeczy, skoro możemy mieć oczyszczoną listę naszą, spłacone nasze długi. Być wolnymi ludźmi, aby czynić to, co podoba się Panu. Niech On nas napełnia, bo przyjemnością jest dla nas, gdy Jezus napełnia nas tym, kim On sam jest, a nie przyjemnością jest dla nas, gdy diabeł nas napełnia tym, kim On jest. Wcale się dobrze człowiek nie może z tym czuć, bo to dręczy i męczy człowieka. Ale to, co daje nam Chrystus, to nas buduje i podnosi do góry i dodaje otuchy, że warto żyć, bo kiedyś wróci Pan i wtedy będąc znalezieni w Nim, zobaczymy dom Ojca. Będziemy tam na zawsze. Amen.